Kilkadziesiąt osób z Nekli po raz kolejny pielgrzymowało do sanktuarium Matki Bożej w Grodziszczku w gminie Dominowo.
I prosimy o pobłogosławienie i wprowadzenie do Matki Boskiej Pocieszenia. Szczęść Boże Ci!
Takie pielgrzymki dla wielu osób są możliwością nabrania siły i doświadczenia wewnętrznego spokoju.
I tutaj.
Jestem osobą taką dużo bardziej spokojniejszą od czasu, kiedy zawierzyłam się Bogu, Matce Bożej, to od tego czasu czuję siłę. Przynajmniej, bo ja w tej chwili jestem bardzo osobą ciężką chorą, choruję na raka z przerzutami i od momentu, kiedy zawierzyłam się, czuję taki wewnętrzny spokój.
Ta pielgrzymka ma też wymiar dziękczynny. W połowie XIX wieku Neklę i okolice nawiedzały liczne choroby zakaźne. Największe spustoszenie wyrządziła cholera.
Taka choroba dotarła w 1832 roku do Nekli, do takiej większej wtedy wówczas wioski na trasie między Wrześnią a Poznaniem, Środą a Gnieznem. Wówczas to kilkunastoro mieszkańców Nekli zachorowało na tą chorobę. Ona odznaczała się tym, że mieszkańcy cierpieli wielkie bóle brzuszne, zostali mocno odwodnieni, wysoka gorączka. Kilku mieszkańców także zmarło z powodu tej choroby. Wówczas to parafianie nekielscy postanowili zwrócić się do Najświętszej Maryi Panny i udali się z Nekli tutaj na gród do Grodziszczka.
Ta tradycja trwa do dziś.
W okresie, kiedy tu jest odpust, odbywa się w tej parafii. Będziemy do Matki Pocieszenia chodzić w ramach dziękczynnych za uratowanie tej społeczności tutaj nekielskiej.
Księża podkreślają też duchowy wymiar odpustu, który pod koniec sierpnia odbywa się w Grodziszczku.
Warto, myślę, podkreślić ten aspekt duchowy, ten wymiar duchowy, szczególnie jeśli w przypadku dzisiejszego odpustu mamy do czynienia z tą tajemnicą Matki Bożej Pocieszenia. Pocieszenia, którego człowiek potrzebuje na różnych etapach i różnych momentach swojego życia. I szuka tego pocieszenia także dzisiaj w różnych miejscach. Bardziej chyba warto podkreślić wagę i znaczenie tego odpustu dzisiejszego w naszym codziennym życiu.
W odpuście w Grodziszczku co roku uczestniczy kilkaset osób.